Jestem Eryk, a dzisiaj pierwszy odcinek z piłki nożnej z moim kuzynem. Jak widzicie, nowa piłka, prezentuje się ładnie, piłka Adidasa. Dzisiaj konkurencja, rzuty karne, rzuty wolne, sam na sam, po 5 prób. No i co, zaczynamy odcinek, zostawcie łapkę w górę i subskrypcję. A my zabierzemy się za pierwszy strzał. Jak widzicie, mój kuzyn broni. Mamy pierwszą bramkę. To tak. 3 próby prawą, 2 lewą. Druga próba. Czy wyjdzie? Jeszcze jedna próba prawą nogą, później 2 lewe. Gotowy? Gotowy. Okej, 3 na 5, dobrze nam idzie. Teraz lewą. 2 razy lewą. Okej, trafione. Zatopione. Jak się to mówi. Lecę. Było? Było. 5 na 5, rzuty karne.
W czym dwa samobóje.
No. Teraz zabieramy się za sam na sam. Po 5, nie, 3, przepraszam, 3 próby.
Moja najgorsza.
3 próby. 3 próby na szczęście tylko.
Najgorsza konkurencja.
Podaj. Co? My lecimy. Tu jest piłka, jak widzicie, a my lecimy.
Jeszcze to złapałeś bramkę.
Piłka wróciła. 1 na 3, jest dobrze.
Znowu ponownie.
2 na 3, ostatnia próba. Przepraszam, że troszeczkę nie widać, jak piłka leci do bramki, ale jeszcze nie jestem takim dobrym, wyćwiczony w tym, w kamerze.
Aj, oj, oj, oj. Ładnie wybronił. Żółwik.
Piłkowy.
Ostatnia konkurencja.
Rzuty wolne.
Rzuty wolne.
Poczekaj. Gdzieś mniej więcej gdzie.
Ja wiem gdzie. Tu gdzieś? I może jeszcze strzały z dystansu. O, strzały, jeszcze strzały z dystansu. 5 prób. Tutaj. 5 prób? 5, nie? 5 prób. Okej. Piłka jest tam. Weszło. 1 na 5. 1 na 5 jest dobrze. Słupek nie ma. No nie jestem w wolnych dobry. Jeszcze 3 próby.
A teraz to było obok.
Obok. Niestety nie ma. Teraz może tak. Jeszcze 2 próby. Ile jest? 1 na 5. Okej. 2 na 5.
I ostatni strzał.
Ostatni strzał mamy. No niestety, 2 na 5. Ale zawsze coś, 2 trafione. 3 nie. Teraz strzały z dystansu. To będzie dość ciekawe. Ale teraz tak zrobimy, że po 3 próby gdzieś tak. I później ty 3 próby będziesz mi strzelał. Ty będziesz trzymał kamerkę.
No lepiej nie, bo jak ja opuszczę ci telefon.
Albo dobra, to ja będę próbował coś obronić. Okej, lecimy. Będą 3 miejsca, 3 strzały.
Pierwsze tu. Troszeczkę ostry kąt, ale co tam. Co tam dla nas. 1, 1, 1. Już jesteśmy, musieliśmy chwilę przerwać. Nie wiem, jak to jeszcze uderzyć, ale coś tam wyjdzie. Jeszcze ile? Dwie próby, nie? Dwie próby jeszcze. Pobieg na bramkę. Okej, lecimy. Tam zamyka, jak widzicie. Lecimy. Jest. Widzieliście? 2 na 3. Teraz ostatni strzał. Tutaj. Jeszcze pamiętam, że z tego kąta kiedyś Ronaldo strzelił ładną bramkę w okienko. Jak ktoś nie wie, to mówię właśnie. O, ładnie. Okej, 2 na 3. Teraz twoja kolej. Zobaczymy, jak ci pójdzie. Może być lepszy. No. Niech będzie tam. Okej. Środek. Będę mówił, nie? No. Okej. Jedno obronione. Okej, możesz strzelać. O, ładnie na środku. Tak widzieliście. Ostatnia próba. Okej, obroniłem. To by było na tyle w tym odcinku. Ja się z wami żegnam. Zostawcie łapkę w górę i subskrypcję. I do następnego filmu, czyli do dzisiaj w sumie. Cześć!